Testowe dźwięki. Jak, jak mnie słychać? Testujemy dźwięk. Jak mnie słychać, jak mi oceniacie mój dźwięk z kamerki? Bo to taki testowo-dźwiękowy filmik będzie. Jak to oceniacie? Bo głównie się tu skupiam na bardziej obrazie niż dźwięku będzie skupiony jest kanał. Więc jak oceniacie to? Dobra, tylko tyle. Chciałem zobaczyć, jak tam dźwięk będzie słychać. Jak tam zasady z mikrofonem. Jak to będzie słychać mniej więcej. Jestem tego bardzo ciekawy. I to tyle. Jeszcze zrobimy przykładowo zdjęcie. Spróbujemy. Przód i tył. I tył jeszcze zobaczymy. Ok, to tyle. Nara.